Cześć kochani, dzisiaj do Was przychodzę z chusteczką w ręce z racji tego, że słyszycie, mam katar. Jestem bez makijażu, bo po prostu nie ma sensu. Mam cały czerwony nos, jak widzicie się, no nie wygląda to najlepiej, natomiast nic mi nie jest, mam po prostu katar. I słychać, ja jestem jak facet z katarem, po prostu się nie da. Włosy mi dosychają, no w takiej formie to jest najlepsze moje wydanie obecnie. Cieszę się, że nie muszę jechać do biura, bo po prostu wygląda tak. Natomiast przychodzę do Was z innym tematem. Przychodzę do Was z tematem, myślę, że już któryś raz z rzędu, ale znowu przychodzi okres świąt, koniec roku zaraz będzie, ale o tym na pewno będziemy jeszcze mówić w innych filmach. Ale idą teraz święta różne i właśnie zaczął padać śnieg. Przepraszam, ale zaczął sypać śnieg. <laughs> Dobra, jaram się jak dziecko, ale kocham śnieg. Natomiast przychodzą właśnie święta, przychodzą imprezy, teraz był, w czwartek był Thanksgiving, nie? Jakby w Polsce też zaczynamy trochę to obchodzimy. No i jest taki myk, że po prostu zaraz zacznie się podsumowywanie przez nas, ale nie tylko, przez osoby dookoła nas, tego jak wyglądamy, czy coś, wiecie, nie, nawet nie w kontekście wagi, chociaż to najczęściej się zdarza i do tego najłatwiej się gdzieś tam przyczepić. Natomiast najwięcej będzie przytyków właśnie o to, nie wiem, masz męża, czemu nie masz męża, a jak masz męża, to czemu nie macie dzieci, a jak macie dzieci, to czemu macie tylko jedno, czemu macie tylko dwójkę i tak dalej, i tak dalej. Zawsze coś, zawsze jakiś przytyk się znajdzie, zawsze jakiś problem się znajdzie, ponieważ zawsze jest ta jedna ciotka, która, bądźmy szczerzy, jest po prostu nieszczęśliwa i cieszy się z tego, że wiecie, że może ci tam szpilę dowalić. Ostatnio widzę pełno TikToków na ten temat i dla mnie to jest abstrakcja. Dla mnie to jest totalna abstrakcja, jak można w ten sposób funkcjonować. Nagrałam, słuchajcie, to najlepsze. Nagrałam o tym TikToka właśnie o takich przytykach i ludzie chyba zrozumieli w tym TikToku, że mój Rafał mnie tak obraża. I mam pełno komentarzy typu o, zostaw tego męża <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Więc muszę napisać, nagrać tam sprostowanie, bo wszyscy myślą teraz, że mój mąż jest po prostu straszny i okropny i że mnie wyzywa. <laughs> Więc jakby czajcie abstrakcję, jak chcecie sobie zobaczyć, to wejdźcie na TikToka, bo to jest po prostu śmiech na sali, jak ja widzę te komentarze. Ja bym zostawiła tego męża, po co z nim <laughs> jesteś i tak dalej, i tak dalej, więc to jest mega, mega śmieszne dla mnie, no bo wiemy, że tak nie jest, <laughs> natomiast no jest to komiczne, tyle dobrze, że mój mąż nie jest gdzieś tam, wiecie, w social mediach aktywny, więc po prostu ludzie jego nie cisną, ale ogólnie no śmiech na sali, ale czekajcie, ja wam pokażę, jak sypnęło śniegiem.
No nie zobaczycie. Trudno, dobra. Musiałabym się przebijać przez różne rzeczy, ale sypie, tak sypnął tak porządnie, takim dużym śniegiem. Ale kochani, <laughs> ja nie, z tego TikToka nie mogę. Ale jak sobie radzić z takimi przytykami na temat właśnie wagi, na temat tego, co tam wiecie, ktoś do was mówi, a dlaczego nie masz nowej pracy, albo dlaczego znowu zmieniłeś pracę, ale czekajcie, bo ja nie wytrzymam, muszę się wysmarkać. Nie jest lepiej, ale trudno, musimy tak przeżyć. Natomiast właśnie kwestia jest, no dlaczego to, dlaczego tamto, siamto i owamto. I ja widzę różne sposoby. Jest taki sposób, jak po prostu odpowiedzieć takiej osobie, a nie wiem czemu, nie wiem, czemu ciociu twoje dziecko robi to i to. Można było z grubej rury. I szybko ustawić taką osobę i później zaraz na te pyta, a nie masz dystansu do siebie, ja tylko się troszczę o ciebie, bla, bla, bla. I powiedzieć, to się troszczę o swoje dzieci, o swój interes i tak dalej, i tak dalej. Można, można. Natomiast ja jestem raczej osobą, która woli konkretnie powiedzieć, moja sprawa, moje życie, nie twój interes. Jak będziesz na tyle ważna w moim życiu, to ci powiem. Natomiast nie jesteś, widujemy się raz w roku, dwa razy w roku, raz na 5 lat, cokolwiek. Nie chcę ci mówić, nie mam takiej potrzeby, trudno, to jest mój wybór, moje życie i nic ci do tego. Ja jestem w tej stronie i dlaczego powtarzam ten temat? Bo to jest coś mega, mega ważnego. Bo często ja osobiście powiem wam, że ja nie mam takich problemów u siebie w rodzinie, albo ja już tak przywykłam szybko ucinać takie tematy, że ludzie ze mną <laughs> bardzo szybko przestali dyskutować i w ogóle wchodzić w taką tematykę. Nawet jeśli ktoś tam czasem próbuje przytyknąć, no to ja tam szybko, wiecie, uśmiechnę się, powiem co trzeba i mi dają spokój i nie dyskutują, bo po prostu wiedzą, że nie bardzo jest sens, bo skończy się to dla nich raczej gorzej niż dla mnie. Natomiast ja uważam, że pytanie kogokolwiek, a nie wiem, dlaczego nie masz dzieci, dlaczego przytyło ci się, albo ale z ciebie chuderlak, mogłabyś trochę przybrać ciałka, cokolwiek, różne rzeczy, a ty taki chudy jesteś, taka szkapa się z ciebie robi, różne takie są przytyki, nie? To jest w ogóle rzecz nie na miejscu, jakby totalnie nie mówimy takich rzeczy. Ja nie rozumiem w ogóle, jak można komuś coś takiego powiedzieć. Dla mnie to jest totalna abstrakcja. Ale jeżeli masz kogoś takiego w swoim otoczeniu, to od razu z grubej rury wal, to nie twoja sprawa. I koniec tematu. I ktoś może powiedzieć, no tak, my jesteśmy rodziną. No jesteśmy rodziną, ale to jest moje życie, moje decyzje i nic ci do tego.
I nawet jeżeli to są czasem rodzice i mówią ci, a jak tak możesz, przecież ja śpisz pod moim dachem, żyjesz pod moim dachem, co ty, jak nie masz prawa takiego mówić. No mam prawo, bo to jest wciąż moje życie. I nawet jak masz to 15 lat, to jakby nie mają prawa cię obrażać po prostu, mówiąc, że im zależy. Więc kochani, szanowni państwo, nie dajemy się takiemu gadaniu, nie pozwalamy sobie na to, żeby ktoś nam do nas w ten sposób mówił. Mam teraz zamieć śnieżną za oknem. Okej. Natomiast nie pozwalamy na takie rzeczy. To jest nie okej. Nie robimy tego, nie pozwalamy. To jest totalna rzecz, która nie, nie i jeszcze raz nie. Koniec, kropka. I ja będę to powtarzać, ponieważ cały czas to jest na czasie. Cały czas ludzie mówią, że mają takie problemy na całym świecie. Przepraszam. Na całym świecie. Na całym świecie. Przytkało mnie po prostu. To nie było, że bekłam w trakcie, tylko mnie przytkało. <laughs> Powietrze się zatrzymało w mojej klatce piersiowej. Ale słuchajcie, naprawdę nie ma, nie pozwalamy. Twoje życie, twoje wybory. Ktoś ci może powiedzieć, ej, słuchaj, myślę, że robisz niewłaściwie, przemyśl to. I tyle może w zasadzie. Nawet twój mąż, twoja żona, ktokolwiek może ci tylko tyle powiedzieć. Bo to jest i tak twoje życie. Jeżeli zdecydujesz inaczej, to poniesiesz konsekwencje. Jeżeli zdecydujesz tak, po prostu też poniesiesz konsekwencje i koniec dyskusji. Po prostu ponosimy konsekwencje naszych działań, bo jesteśmy ludźmi, jesteśmy dorośli i nikomu nic do tego. Więc i to jest o tyle trudny temat, że zawsze się znajdzie ktoś, kto ci powie, ale ja to już przechodziłam, ja to byłam, ja wiem lepiej i ty będziesz później powiesz, a nie mówiłam. No to dobra, powiem ci, ja nie mówiłaś i tyle. Do tego też trzeba umieć się przyznawać, tak? Do tego też trzeba umieć powiedzieć, okej, miałaś rację, ale musiałam popełnić ten błąd, żeby wiedzieć na własnej skórze. Nie zawsze jesteś w stanie wyciągnąć wnioski z cudzego życia, bo czasem po prostu musimy sami to przeżyć i tyle. I po prostu znowu katar wzywa. Och, to ciut lepiej. Natomiast czasem musimy to zrobić i to nie jest jakby... Nie jest niczyja inna sprawa jak twoja i no chyba, że twoje błędy czy twoje decyzje wpływają na innych, no to okej, to i na przykład jak jesteście małżeństwem i stwierdzasz, że chcesz wziąć kredyt na 500 000, jesteście w małżeństwie, no to tak, to jest decyzja, która was tam obojga dotyczy. Ale mówię w kwestii takiej, nie wiem, że chudniesz, ale na przykład nie idzie ci to, albo nie wiem, stwierdzasz, że chcesz inną pracę i szukasz nowej pracy, to jakby co... Dopóki, wiecie, macie ustalone zasady, że na przykład oboje pracujecie i dopóki ty pracujesz i szukasz nowej pracy, to jakby jaki problem, nie? Albo jeżeli zdecydowaliście się, że nie chcecie mieć dzieci, albo on na przykład, nie wiem, on chce dzieci, ale ty nie jesteś jeszcze gotowa, no to cię do tego przecież nie zmusi, tak?
A kwestie jedzeniowe to jedyne, co może to ci powiedzieć, ej, no może ten Big Mac kolejny to jednak za dużo, mogłabyś sobie darować, mogłabyś zjeść coś zdrowszego, coś, co ma więcej właściwości odżywczych, tak? Ale to też trzeba umieć zrobić. Natomiast pogadamy sobie trochę o tym, planuję zrobić taki odcinek z Rafałem. Może uda nam się go nagrać w sobotę. Trochę sobie siądziemy w takiej formie podcastu, może coś takiego zrobimy, może ciut dłuższy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast zrobimy sobie taki odcinek. Więc jeżeli chcecie, to dawajcie znać a propos pytań. Natomiast tak jak mówię, no to jest taki temat bardzo śliski, ale mamy być zdecydowani i się nie bać. Po prostu mamy się nie bać, bo to jest twoje życie i nikt nie ma prawa go za bardzo komentować. A jak chcę komentować, to nikt nie komentuje do ciebie, niech to robi tak, żebyś ty nie słyszał, nie słyszała. I generalnie niech się odwali od ciebie. Ja mam takie podejście, jest mi z tym podejściem łatwiej. I to nie jest tak, że wiecie, osoby ważne w moim życiu nie mają prawa głosu, bo to nie o to chodzi, ale po prostu te osoby, które nie mają znaczenia, po prostu go nie mają tego prawa głosu i tyle. I nawet mój mąż czasem, jak sobie, wiecie, jeden żart za daleko poleci, to ja bardzo szybko mówię, ej, to było niemiłe, tego nie powinieneś powiedzieć, bo w zasadzie wyszło to, jakbyś powiedział to, to i to. I on mówi, ale nie o to mi chodzi. Ja mówię, widzisz, ale do mnie dotarła taka wiadomość, więc to jest kwestia, wiecie, gdzieś tam uczenia się, rozmawiania ze sobą i bycia otwartym i szczerym. I wiecie, powiedzieć, ej, to mnie zraniło i to było niemiłe, też trzeba mieć odwagę do tego, żeby to powiedzieć, a nie udawać, że się nic nie stało. Takie moje porady na to, jak sobie radzić po prostu z docinkami. Jeżeli macie jakieś konkretne sytuacje, to dawajcie śmiało, piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam na TikToka, na Instagrama, no i tak dalej, i tak dalej. No na TikToku możecie zobaczyć tą główną burzę, która się <laughs> i ogólnie lincz do mojego męża, który się stworzył pod tym najnowszym filmikiem, więc serdecznie Was tam zapraszam i odsyłam. No i co, kochani, mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku i że ja już nie będę miała tego kataru i że po prostu da mi to święty spokój. Więc to by było na tyle. No i co, kochani, pa! Mua! <laughs> I śnieg!